Witajcie w kolejnym podsumowaniu małych inwestycji. Zapraszam do oglądania. 1. Nowy asfalt Wałbrzyska. Drogowcy w ostatnim czasie mieli okazję wymienić na nową nawierzchnię ulicy Wałbrzyskiej. 2. Nowe tory na Kawęczyńskiej. Tramwajarze wymienili tory i rozjazdy w rejonie zajezdni Praga. 3. Frezowanie na trasie Łazienkowskiej. Drogowcy wymienili asfalt na trasie Łazienkowskiej w rejonie Rozbratu. 4. Remont dojazdu na Rondo Żaba. Drogowcy wymienili nawierzchnię jednego z dojazdów do Ronda Żaba. 5. Koszenie traw. Zarząd Zieleni po raz kolejny w tym roku kosił trawę na różnych trawnikach na terenie Warszawy. 6. Odmalowane pasy. ZDM na niektórych warszawskich skrzyżowaniach wymienił oznakowanie poziome. 7. Remont torów Aleja Waszyngtona. Tramwajarze zakończyli wymianę torowiska we wspomnianym miejscu. 8. Nowe urządzenia sterowania ruchem metra. Metro ostatnio wymieniło USRK na odcinku Kabaty Politechnika. 9. Remont kanału. Ostatnim czasem w rejonie ulicy Idzikowskiego wymieniane były kanały. 10. Frezowanie Wisłostrada. Po raz kolejny na nieznanym mi odcinku na Wisłostradzie drogowcy wymienili nawierzchnię. 11. Nowy mural na estakadzie Alei Prymasa Tysiąclecia. Zarządca tamtejszych wiaduktów wymienił bowiem mural na jego ścianie bocznej. 12. Oddanie Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Miasto Warszawa kilka dni temu oddało do użytku Muzeum Sztuki Nowoczesnej. 13. Nowa czcionka. ZTM ostatnio bardzo mocno zaczął gmerać przy czcionce na wyświetlaczach. Na niektórych zniknęła, a na innych się pojawiła, jeszcze inne dostały tylko część systemu w nowej czcionce. 14. Nowa czcionka numeru bocznego testowego Citaro. Pojazd ten początkowo nosił stary wzór czcionki. Jednak aktualnie zostało to zmienione. 15. Koniec 800. ZTM zawiesił na okres zimowy wspomnianą linię. 16. Nowa sygnalizacja na Bemowie. Przejście dla pieszych w ulicy Wrocławskiej dostało nową, wymienioną sygnalizację świetlną. 17. Nowe przejście dla pieszych w centrum. ZDM oddało przejście dla pieszych na kładkę przez Wisłę na Wisłostradzie. 18. Nowa zajezdnia. Tramwaje warszawskie w dniu oddania tramwaju do Wilanowa oddały też nową zajezdnię na Annopolu.
19. Nowy rozkład na kolei. Niedługo PLK zmieni rozkłady jazdy, co zmieni kursowanie linii SKM, WKD i Kolei Mazowieckich. To na tyle. Dzięki za uwagę.